Cześć. Ciągniemy dalej temat naprawy subwoofera. Jednym zdaniem jest nieźle. Najpierw zaczniemy od zrobienia pewnego eksperymentu. Eksperyment polega na tym, że zmierzymy sobie moc wzmacniacza. W tej chwili widzicie na mierniku rezystancję głośnika, w zasadzie rezystancję jego cewki. To jest około sześć przecinek sześćdziesiąt trzy ohma. Niestety nigdzie nie znalazłem w sieci, w internecie yy, informacji, yy, czy ten głośnik powinien mieć cztery ohmy, sześć ohm, więc żeby nie spalić wzmacniacza, dzisiaj będziemy sobie robili testy dla rezystancji takiej, jaka mi wyszła z pomiaru tego głośnika. I teraz pokażę Wam, dlaczego zrobiłem sztuczne obciążenie takie, jakie <laughs> zrobiłem. Jak widzicie, w tej chwili jest tu duża plątanina przewodów, ale dzięki temu, że każdy z tych rezystorów jest czteroomowy, jestem w stanie je dowolnie konfigurować, jeśli chodzi o wypadkową rezystancję. W tej chwili są tak skonfigurowane, żeby uzyskać, zaraz Wam pokażę, ostrość na miernik, sześć czterdzieści osiem ohma. Trzeba zapamiętać tą wartość, ponieważ moja skleroza jest bardzo duża, więc ja sobie to zapiszę tutaj. sześć czterdzieści, ile tam było? Widzicie? Już zdążyłem zapomnieć. No, załóżmy sześć czterdzieści sześć. Dobra. Czyli mamy zmierzoną rezystancję głośnika, mamy dobrane do tego sztuczne obciążenie. Co będziemy robić? Jesteśmy podłączeni sztucznym obciążeniem do wyjścia wzmacniacza subwoofera. Podłączymy się oscyloskopem na zaciski głośnika. Sonda jest w pozycji razy tłumienia razy dziesięć, czyli dziesięciokrotnie mniejszy sygnał będziemy mieli na oscyloskopie niż jest w rzeczywistości. E, I teraz zastanawiam się, jak to zrobić, żebyście i wy troszkę widzieli. No może niestety z tym kadrowaniem moim i tym miejscem szału nie ma, ale spróbujemy to jakoś tak zrobić. Ponieważ będzie nas najbardziej w sumie interesował oscyloskop, więc może zacznijmy od ustawienia ostrości na oscyloskopie. Interesuje nas, żeby policzyć moc wzmacniacza, interesuje nas wartość tak zwana R M S. Włączamy wyjście z generatora, częstotliwość. Przy okazji zobaczymy, jak ten wzmacniacz przenosi, do jakiej wartości.
No dobra, załóżmy, że zaczniemy od, już nie chce mi się tym touchscreenem bawić, od stu herców. Mamy ustawione sto herców. Wyjście, może czterdzieści miliwoltów to jest za mało. Ustawimy sobie na przykład pięćset, pięćset miliwoltów pik pik. Włączamy. Głośność na razie w pozycji zero, jeśli chodzi o subwoofer. Pierwsza różnica, jaka widać, dioda zapaliła się na czerwono. To znaczy, że elektronika zobaczyła nasz sygnał. No i kręcimy gałką od głośności w górę. Ustawimy ją na razie w pozycji trzy czwarte. E, I widzimy jeden siedemdziesiąt osiem w R M S-ie. Zobaczmy, czy coś się uda więcej wymyślić. Zobaczcie, już nam tu zaczyna obcinać. I tak naprawdę mniej więcej przy wartości jeden dziewięćdziesiąt, no mniej może nawet, jeden i dziewięć dziesiątych wolta. Zobaczmy, czy zmiana napięcia wejściowego na mniejsze spowoduje, że będziemy mieli większy poziom. No też jeden sześćdziesiąt siedem, czyli tu poziom gre-, regulacji głośności jest na maksa. E, no i nie osiągnęliśmy maksimum. To dajmy jeszcze raz pięćset wo-, miliwoltów. Pik, pik. Już nam zaczyna załamywać. Wciąż jeden dziewięćdziesiąt parę. No dajmy sześćset miliwoltów. I już też znowu zaczyna obcinać mniej więcej przy tej wartości jeden dziewięćdziesiąt sześć. Dajmy siedemset. No i też zaczyna jeden dziewięćdziesiąt sześć. E, czyli jak to się mówi, więcej nie będzie. Czyli jeden dziewięćdziesiąt sześć razy dziesięć to jest dziewiętnaście i sześć dziesiątych wolta w R M S-ie. Nie wiem, czy to było widać na tym oscyloskopie, może jeszcze spróbuję poprawić, e, ostrość. Dobra, czyli wiemy mniej więcej, że widzicie, jednak znowu się nie przygotowałem i muszę sobie wziąć karteczkę. Czyli było jeden dziewięćdziesiąt sześć, czyli dziewiętnaście przecinek sześć dziesiątych w R M S-ie. Zapisujemy sobie tą wartość. Teraz zobaczmy pi razy oko, jak przeniesie nasz wzmacniacz. Czyli wiemy, że siedemset miliwoltów V peak peak to jest maksymalne napięcie, przy którym uzyskamy pełną moc. Mieliśmy sto herców. No to spróbujmy pojechać w górę.
Odkręcamy głośność. Zaczyna nam obcinać. No i jedziemy. dwieście, trzysta, czterysta. Amplituda mniej więcej na podobnym poziomie. Zaczyna spadać. dwa kiloherce, dwa i dwa. I w ten sposób moglibyśmy sobie wyznaczyć pasmo przenoszenia tego wzmacniacza subwoofera po zmierzeniu spadku minus trzy decybele. Ale zobaczmy, co ten wzmacniacz potrafi, jeśli chodzi o jazdę w dół. dziewięćdziesiąt herców, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć i zaczyna się sypać. E, może zmniejszy, zmniejszmy, o widzicie, zmniejszając amplitudę, albo raczej wzmocnienie, no jesteśmy w stanie, doszliśmy do dziesięciu herców. Zobaczmy, co mój generator potrafi. osiem herców, siedem, sześć, pięć, cztery. No widać, zobaczcie, moment przełączenia częstotliwości przez generator arbitralny wysypuje się przez ułamek sekundy. No, czyli widać, że no, przy jednym hercu to już w zasadzie amplituda jest tragicznie niska, no ale widać, że wzmacniacz może całkiem dużo. Patrzę ten układ synchronizacji w tym oscyloskopie. Już nie chce mi się bawić w tej chwili parametrami, żeby to było stabilnie, no ale widać, wiemy już, gdzie jesteśmy. Dobra, nie będziemy męczyli wzmacniacza, <laughs> żeby się nie uszkodził. No i teraz spróbujmy policzyć sobie, cóż nam tu wyszło. Musimy znowu zmienić trochę plan. No niestety u mnie jest tak, jak jest. Warunki oświetleniowe, sprzęt do nagrywania, szału nie ma. Wszystko jest prawie jak na wizji, na żywo. Dobra, no to zobaczmy. Zobaczcie. Udało mi się znaleźć takie informacje a propos tego subwoofera. Przy okazji e, widać, że bardzo mało jest tak naprawdę rzetelnych informacji. Bardzo mnie to dziwi, bo kiedyś mi się wydawało, że w internecie powinno być wszystko i co wpadnie do internetu, to już z niego nie wypadnie. Natomiast okazuje się, że no nie do końca tak jest. Więc zobaczmy, co udało mi się tak na szybko, pięć minut szukania dosłownie, co udało mi się znaleźć. Więc subwoofer KODA S W osiemset pięćdziesiąt wersja druga, jeden głośnik bass reflex, wzmacniacz osiemdziesiąt watów w R M S-ie, głośnik basowy, częstotliwość dwanaście kilogramów Waga, gwarancja, to wszystko. Jedziemy dalej. Jakaś aukcja sprzed, nawet nie wiem, czy to jeszcze nie jest aktualna, ale nieważne, nie, nie, nie patrzymy co, jak, gdzie, tylko patrzę, czy, czy są parametry szczegółowe tego subwoofera. Też nie ma. Tutaj jest na stronie emag kropka p l cena produkt, specyfikacja. Mamy informację, moc muzyczna osiemdziesiąt watów. Kolejna strona, jaką znalazłem, wzmacniacz osiemdziesiąt watów w E R M S. Czyli już mamy jakąś tam niezgadność. No i zobaczmy teraz, y, policzmy sobie, jaką to nasz moc ten subwoofer, ten wzmacniacz w zasadzie na razie osiągnął. Ech, dobra, czyli przypomnę, że najprościej to licząc, liczymy tak, dziewiętnaście przecinek sześć, no załóżmy razy dziewiętnaście przecinek sześć równa się, podzielić przez naszą rezystancję. Nasza rezystancja wynosiła sześć czterdzieści sześć równa się, o, ale wyszło fajnie, coś źle zrobiłem. Jeszcze raz, dziewiętnaście i sześć razy dziewiętnaście i sześć równa się, podzielić przez sześć przecinek czterdzieści sześć. sześćdziesiąt watów w R M S-ie. No czyli jak widać, nie do końca pomiary zgadzają się nam z deklaracją producenta. Czym to może być spowodowane? No może to być spowodowane tym, że mm, rezystancja tego głośnika w rzeczywistości w teorii powinna być niższa. E, I dla tej rezystancji być może, mm, załóżmy, gdyby ona wynosiła, nie wiem, cztery ohmy, pięć ohm, to może by ta moc była dużo wyższa. Na pewno byłaby wyższa, e, więc y, to prawdopodobnie jest przyczyną tego, że nam wyszło mniej, chyba że producent znowu mierzył parametry <laughs> według jakiejś swojej chińskiej normy. Tego niestety nie będzie mi dane e, sprawdzić, aczkolwiek prośba do Was, że może ktoś jednak ma te dane katalogowe i wie, e, jaką e, w teorii impedancję powinien mieć ten głośnik.
to, to, to byłbym wdzięczny, no bo oczywiście zaraz ktoś powie, a bo nieprawda, bo przy częstotliwości takiej i takiej głośnik czteroohmowy w rzeczywistości ma impedancję taką i taką i wtedy byłoby mniej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja podchodzę na razie do tego od strony stricte matematycznej, czyli to, co zmierzyłem, to zasymulowałem w postaci sztucznego obciążenia i to sobie y, sprawdziliśmy. Czyli producent jest bliski, no aczkolwiek, y, aczkolwiek pięćdziesiąt dziewięć podzielić na osiemdziesiąt y, razy sto, czyli przesuwamy o dwa miejsca, siedemdziesiąt cztery minus sto, czyli dla naszych wyników wyszło, że producent dane podał o dwadzieścia pięć, w zasadzie dwadzieścia sześć procent niższe niż wyszło nam to z pomiarów. Także nie będę próbował robić tego samego dla obciążenia czteroohmowego, no, z prostego względu. Nie jest to mój wzmacniacz, nie jest to mój subwoofer, nie będę ryzykował uszkodzenie, uszkodzenia, bo gdyby do tego były schematy dostępne, to pierwsza rzecz, jakbym, którą bym zrobił, to za chwilę byśmy podłączyli sobie czteroohmowy rezystor, sztuczne obciążenie, wykonalibyśmy pomiary dla czterech ohmów. Natomiast tak jak powiedziałem, sprzęt jest naprawiony, zaraz pokażę Wam, co było uszkodzone, dlaczego, jak, po co i w ogóle, z czym to się je, więc póki co wolę oddać sprzęt sprawny, a no doświadczenia raczej staram się robić na swoim sprzęcie. Dobra, zmiana planu i informuję Was, co było przyczyną uszkodzenia. No dobra, myślę, że widząc ten miernik już niektórzy będą mieli podejrzenia, co mogłoby się takiego uszkodzić. Moje potwierdzenia, znaczy moje domysły, które w poprzednim odcinku snułem, tak mówiąc takim językiem bardzo wzniosłym, potwierdziły się. To znaczy, skoro bezpieczniki były dobre, skoro nic nie było spalone, nie było wydymione, to może świadczyć o jednym, że no nie, nie nastąpiło nic dramatycznego, takiego, co mm, pociągnęłoby jakąś dużą lawinę e, uszkodzeń. Dlaczego? Dlatego, że e, pamiętajmy, że spalenie na przykład rezystora to jest skutek. Kiedy rezystor ulega spaleniu? Wtedy, kiedy przepływa za niego, przez niego za duży prąd. Kiedy przepływa przez niego za duży prąd? Kiedy wzrasta obciążenie w gałęzi, w której ten rezystor jest zainstalowany. Kiedy wzrasta to obciążenie? Kiedy na przykład kondensator stały dostanie zwarcia, kiedy dioda dostanie zwarcia, kiedy półprzewodnik, który jest w gałęzi z tym rezystorem, dostanie zwarcia. Ponieważ na pierwszy rzut oka nie było widać żadnych zwarć, dioda sobie radośnie migała, no więc moje podejrzenia padły na kondensatory elektrolityczne.
Tu jest pokłosie tego wszystkiego, co wymieniłem. Dlaczego tyle? Dlatego, że zaraz jak Wam pokażę na, przy-, na przykładzie kilku kondensatorów, zobaczycie, że parametry ich są po prostu fatalne. Więc tak, żeby nie przedłużać, bo oczywiście znowu czas nas goni. E, najpierw zmierzmy sobie e, przykładowy kondensator czterdzieści siedem mikro na sześćdziesiąt trzy wolty, nowy, firmy nieważne jakiej. Mamy czterdzieści cztery i pół mikro, nie wiem czy widać, postaram się ostrość na miernik ustawić. Rezystancja zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć ohma, czyli poniżej jednego ohma. Weźmy sobie teraz ee, następny kondensator, jakiś czterdzieści siedem mikro, też na pięćdziesiąt woltów, proszę bardzo. czterdzieści cztery i dwa, zero przecinek pięćdziesiąt sześć ohma, czyli widać, że rezystancja szeregowa zdecydowanie jest poniżej jednego ohma. No to teraz wyszukajmy kilka kondensatorów czterdzieści siedem mikro, to jest akurat sto mikro, więc to się nie nadaje. Oczywiście jak na złość zaraz okaże się, że one gdzieś sobie poleciały i ich tutaj nie ma. Zobaczcie, czterdzieści cztery ohmy, ale czterdzieści cztery mikro, ale cztery i sześć dziesiątych ohma. Ja będę sobie odkładał tutaj. Szukamy. Czyli widać bardzo znaczący wzrost rezystancji szeregowej kondensatora. Zobaczcie. sto czterdzieści ohmów, trzydzieści dwa mikrofarady. E, oczywiście powinien mieć czterdzieści siedem. Szukamy następnego czterdzieści siedem. Kurczę, siedemnasta minuta. Chyba jeszcze jeden odcinek <laughs> będę musiał. E, zobaczcie, dwadzieścia pięć ohm, czterdzieści mikro. No i teraz mierząc taki kondensator elektrolityczny zwykłym miernikiem, który nie pokazuje, e, rezystancji szeregowej, ktoś by pomyślał, kurczę, całkiem niezły kondensator, czterdzieści parę mikro, tak? A w rzeczywistości okazuje się, że to jest szrot, dno i totalna padaka. Jedziemy dziesięć mikro. Zmierzone osiemnaście mikro, rezystancja dwa i dwie dziesiąte ohma, wskazanie nieprawidłowe. E, zmierzmy sobie kondensator dziesięć mikro na sześćdziesiąt trzy wolty. dziewięć sześćdziesiąt pięć, jeden sześć dziesiątych ohma, rezystancja. Mam tu jeszcze jakiś kondensator, nie wiem czy tej samej firmy, czy jeszcze innej. No też dziewięć i dziewięć, jeden i sześć, czyli chyba to był tej samej firmy. <laughs> A mi się wydawało, że miałem wziąć inne.
dziewięć dwadzieścia osiem, dwa i dwie dziesiąte ohma. No i jeszcze jakiś inny przykładowy Rubicon, marka, która posiada, która ma różne opinie, lepsze i gorsze, zdarzały się wpadki. Zobaczmy. O, zobaczcie, jaka ba-, jaka bardzo dobra pojemność. dziewięć i dziewięć mikro, zero siedemdziesiąt dziesiątych ohma. No, rewelacja, jeśli chodzi o parametry. Zobaczmy, ten jest na sto pięć stopni, a tamte? No, tamte też były na sto pięćdziesiąt, na sto pięć stopni, czyli widzimy, jak to wygląda. Zmierzmy kolejny jakiś przykładowy kondensator. Ja wcześniej oczywiście, e, zobaczcie, ten całkiem by był dobry. zero osiemdziesiąt pięć ohma, trzynaście mikropojemności. No ale ten z rezystancją szeregową sto czterdzieści ohmów to po prostu, e, jedenaście mikro, szesnaście ohmów pojemności. Zmierzmy sobie jeszcze jeden na koniec. trzynaście i dwa, pięć ohmów. No i jeszcze może jeden zdążymy. No to jest sto mikro na jeden i osiem dziesiątych ohma. Też ta rezystancja szeregowa jest za duża. dziewiętnasta minuta. Słuchajcie, jeszcze chcę Wam pokazać, jak to działa, bo jeszcze jeden test byśmy sobie zrobili. Także jak widać, główna przyczyna: kondensatory elektrolityczne ze starości skończyły swój żywot. Za chwilę pokażę Wam już efekt końcowy. No dobra, i na koniec ostatni test. dziesięć herców, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. Dobra, zejdźmy jeszcze w dół. Zobaczmy, czy będziemy w stanie zobaczyć mniej niż dziesięć herców. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden herc. Tak wygląda jeden herc w wykonaniu głośnika Koda. Dobra, słuchajcie, jak to się mówi, dwudziesta pierwsza minuta za nami. Uważam, że subwoofer jest naprawiony, zostało go tylko doczyścić, bo jest troszkę brudny, potestować przez kilka dni.
i oddać klientowi. W tym przypadku klientem <laughs> jest mój brat cioteczny, czyli tak zwany kuzyn. Więc jak to się mówi, po rodzinie była naprawa, ale grunt, że się udało. Szkoda, że nigdzie w sieci nie ma niestety schematów do, do tego, bo by mi się to bardzo przydało. I tak na zakończenie mam nadzieję, że jeszcze zdążę. Kiedyś, znaczy w poprzednim odcinku zacząłem Wam opowiadać o pewnym subwooferze Velodyna, bardzo wysoki model z przyklejoną, przyklejonym przetwornikiem przyspieszenia, czyli z czujnikiem przyspieszenia, jako sprzężeniem zwrotnym. Przepotworna moc, już w tej chwili nie pamiętam, ale kosztował zylion złotych. Przyjechał do mnie audiofil z drugiego końca w Polski, żebym mu go naprawił, bo nikt nie potrafił sobie poradzić. Okazało się, że wzmacniacz typu przetwornica impulsowa, moc, z tego co pamiętam, to była jakaś kosmiczna, nie chcę teraz nakłamać, ale się zdziwiłem, byłem pewien, że to jest niemożliwe, tym bardziej, że były końcówki S T K w mostku, jeśli dobrze pamiętam, a kiedyś mi mówiono, że S T K w mostku nie mogą pracować, więc się troszkę zdziwiłem. Nigdy nie weryfikowałem tej informacji. Słuchajcie, co było uszkodzone? Kondensatory elektrolityczne w sprzęcie, z naprawdę wówczas, te prawie dwadzieścia lat temu, z najwyższej półki, no może nie dwadzieścia, ale na pewno więcej niż piętnaście lat. Kondensatory po prostu w przetwornicy poleciały w, na płytce końcówki mocy. Po wymianie kondensatorów wszystko zaczęło grać, pięknie działać. E, tam jest jeszcze dłuższa historia z tym przetwornikiem, ale już teraz nie ma czasu. Także temat Koda uważam za zamknięty. Być może kiedyś zrobię odcinek tak zwany wspominkowy i poopowiadam Wam o najciekawszych sprzętach, które przeszły przez moje ręce i no, o najciekawszych klientach, bo było kilku takich fajnych. A póki co kończymy. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia.